I potem mówi do Marty: to ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, nawet jeżeli umarł, będzie żył. Wierzysz w to? Dziś Jezus pyta mnie i ciebie. Ty wierzysz w zmartwychwstanie? Ty wierzysz w to, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem? Że te wszystkie sytuacje twojego życia, w których się czujesz jak w grobie, gdzie są pogrzebane twoje plany, twoje nadzieje, twoje marzenia, wierzysz w to, że jak to mi wszystko oddasz, to ja to wskrzeszę, wezmę to wszystko, dam ci inaczej, dam ci nowe życie? Wierzysz w to?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Kiedy Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie, Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Nie czytaliśmy całej tej historii wskrzeszenia Łazarza, ale mnie zawsze porusza tutaj ten fakt, że Jezus, kiedy dowiedział się o tym, że Łazarz choruje, nie zareagował. Potem Łazarz umarł. Jezus wiedział, że Łazarz umarł. Powiedział to uczniom. Łazarz umarł.
I dopiero potem za trzy dni wyrusza do Betanii z Galilei i na czwarty dzień przybywa do Betanii. Dość szybko się tak na marginesie przemieścili. To znaczy Jezus, krótko mówiąc, zdaje sobie sprawę z tego, że Łazarz jest ciężko chory i z premedytacją pozwala mu umrzeć. I to jest bardzo zaskakujące, dlatego że później, kiedy Jezus przyjdzie, zobaczy, jak Marta i Maria płaczą, sam się wzruszy. Będzie widać, jak on współ, współczuje ich stracie. Ale Jezus to wszystko robi, bo tak trzeba. Ponieważ przez to zło ma się okazać większe dobro, którym jest wskrzeszenie Łazarza. I przy tej okazji yy, ma być coś specjalnie ważnego powiedziane dla nas. Bo zobaczcie, <clears throat> Marta jest bardzo podobna do nas. Yy, kocha Jezusa, jest mu bardzo bliska. Jezus jest jej przyjacielem. Bardzo go sobie ceni. Jest gotowa za każdym razem o dowolnej godzinie dnia i nocy, kiedy przyjdzie do nich do domu, po prostu wstać, przygotować wszystko, żeby mógł się przespać. Oni, uczniowie, przygotują posiłek, bo Marta po prostu kocha Jezusa. Podobnie jak reszta jej rodzeństwa, i Maria, i Łazarz. Ale Marta nie rozumie tak naprawdę tego, kim jest Jezus. I kiedy Jezus mówi, brat twój zmartwychwstanie, Marta rozumie te słowa w taki sposób, w jaki wszyscy je rozumieją. To znaczy, że owszem, będzie kiedyś koniec świata i jej brat wtedy zmartwychwstanie. I to jest właśnie, myślę, to, dlaczego Jezus specjalnie czekał, żeby Łazarz umarł. Bo Jezus chce pokazać i udowodnić, że On ma władzę nad śmiercią. I potem mówi do Marty, to ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, nawet jeżeli umarł, będzie żył. Wierzysz w to? Dziś Jezus pyta mnie i ciebie. Ty wierzysz w zmartwychwstanie?
Ty wierzysz w to, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem? Że te wszystkie sytuacje twojego życia, w których się czujesz jak w grobie, gdzie są pogrzebane twoje plany, twoje nadzieje, twoje marzenia, wierzysz w to, że jak to mi wszystko oddasz, to ja to wskrzeszę, wezmę to wszystko, dam ci inaczej, dam ci nowe życie? Wierzysz w to? To o to chodzi Jezusowi i Marta odpowiada: tak, Panie. Wyznaje swoją wiarę, mówi: ja wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży. Marta jest niezwykła, kobieta wiary. I Jezus idzie potem do grobu i wskrzesza Łazarza, który już tam cztery dni leży, do tego stopnia, że śmierdzi. Yy... No cóż, ciało się rozkłada. Wskrzesza tego trupa, bo On jest Panem śmierci. I dziś Jezus przychodzi też do nas, tak jak przychodzi do Marty i mówi: miej do mnie zaufanie. Oddaj mi Twoje życie. Oddaj mi tę sytuację lęku, obaw. Oddaj mi Twoje wady, Twoje grzechy. Oddaj mi to wszystko, co dzisiaj grzebie w śmierci Twoją osobowość, Twoje życie, co sprawia, że cierpisz. Oddaj mi to wszystko, a ja Ci dam życie.